Ostatnio w totalnej porażce. Drużyny szalały z balonowymi zwierzakami, ale nie takimi, o jakich myślicie. Ostatecznie ci z drużyny Gino Sejłak schrzanili sprawę i po raz pierwszy musieli wysłać jednego ze swoich do domu. Emi powiedziała wszystkim, że Semi jest frajerką, ale Semi podszyła się pod Emi i to Emi poniosła karę. Semi powinna się wstydzić. Dobra, zacznijmy zabawę. Już czas na totalną porażkę na wyspie Pahkitew.
Chcę sławny być, chcę sławny być, ja chciałbym być sławny. Chcę sławny być, chcę sławny być, ja chciałbym być sławny.
Totalna porażka na wyspie Pahkitew.
Ej, idziesz szukać beze mnie?
Jej, Emi, nigdy wcześniej ze mną nie chodziłaś. Zawsze Semi się tym zajmowała. To znaczy, nie ty.
Jasne, szukanie jagód? To dobre dla frajerów.
Oto Emi, jaką znam. No to chodź.
Dobrze, że Jasmine wie, że nie jestem Emi, bo się kumplujemy. Ale dla reszty muszę brzmieć i wyglądać jak moja siostra.
Hejja! I tak zdobywa się jagody.
Ale to tylko jeden ze sposobów.
Cześć, Sean. Chcesz zbierać z nami?
To chyba znaczy nie.
Z dziewczynami jest tak. Najpierw miłość, potem małżeństwo, a potem mały zombie ukrywający się pod poduszką wyżera ci mózg.
Może mi odbiło, ale wydaje mi się, że Jasmine czuje miętę do zwariowanego na punkcie zombie Shona, który się nie kąpie. Strasznie tu dziwnie.
Uważaj, odchody Szopa. Nic ci nie jest? Twój błędny wzrok może być jakimś objawem neurologicznym.
Skąd Scarlett wie, że brzydzą mnie odchody? To oczywiście znaczy, że mnie kocha! A, nie mogę znów zranić Jasmine. Będzie zrozpaczona.
Cześć, Rodney. Chcesz jagód? Jeśli nie lubisz jagód, to mam orzechy.
Amy mówi cześć, to ja mówię cześć. Bez jednej przerwy. Miłość to strzała, przed którą się nie uchylisz. Dostałem nią. Mam już 3 dziewczyny. Która z prawdziwych miłości jest najprawdziwsza? Zdaje mi się, że Amy zbiera dużo smaczniejsze jagody niż Semi.
A skąd? Są takie same.
Może miałeś jakieś mimowolne skojarzenie z Semi, stąd to subiektywne odczucie.
Dokładnie. Jej szkaradna twarz o złych proporcjach psuła smak.
Siemka, obozowicze! Czas zacząć dzisiejszą zabawę, więc tyłki w troki i biegiem na miejsce spotkania! <laughs> Ustawcie się, zawodnicy! Drużyna Gino Sejłak na prawo, a Maskwak na lewo.
Zaklepałam ci miejsce, Sugar. Czasami moja przyjaźń z Sugar wydaje się nieco burzliwa. Ale dogadujemy się coraz lepiej.
Nienawidzę jej! Już ja wiem, co kombinujesz, wyjcu. Ci, co siedzą z boku, zawsze są krócej w kamerze. Spadaj!
Ale nie chciałam.
<laughs> Bujać to my, Ella. Oszczędzaj siły na wyzwanie.
Ale no dobrze.
Czas oddzielić odważnych od kłamców. Zagramy w prawda albo panika.
<laughs> Nieźle się zapowiada. Znów udało ci się wspiąć na szczyt. Gdybym miał czapkę, to bym ją przed tobą zdjął.
Tak, dziękuję, Tofer. No dobra. Zawodnika do każdej rundy wybieramy losowo. Zdecydujemy też, czy będziecie mówić prawdę, czy panikować. Aureola to prawda, płomień, panika. Przy panice zmierzycie się z przerażającym wyzwaniem. Spokojnie, nie każda panika musi być straszna. Może być obrzydliwa. Dla przykładu, na Emi padła prawda. To znaczy, że musi uczciwie odpowiedzieć na pytanie. Ale odpowiedź będzie znacząca. Odsłoni ciemną tajemnicę, która mogłaby zniszczyć ją w oczach jej nowych przyjaciół. Albo nie, nieważne.
Jak ocenisz, czy mówimy prawdę?
Tym razem nie szczędziliśmy kosztów. Poznajcie Gdakę, poszukującą prawdy kurę. Żadne kłamstwa jej nie omamią. Była agentką CIA i prowadzi firmę prawniczą Koko i Koko. Jeśli macie sekrety, ten drobiowy wykrywacz kłamstw je wykryje. Ukończenie wyzwania lub powiedzenie prawdy da drużynie punkt. Ale jeśli zawiedziecie lub skłamiecie, wasza drużyna przeżyje wstrząs.
Jaki konkretnie wstrząs i po co szef zakłada nam te metalowe obroże?
Jeśli się jeszcze nie domyśliłeś, za chwilę wszystko stanie się jasne.
Przetestowałeś je, tak?
Tak, przed chwileczką i wciąż żyjecie. Gratuluję! Zaczynamy grę! Emi?
No bez żartów, jestem chodzącym kłamstwem! A! Ta kura na pewno mnie rozpracuje!
Emi, kogo najbardziej nie lubisz?
Dobra, dobra. Osobą, której nie lubię najbardziej jest Amy!
Taka mówi, że to prawda.
Nie lubisz siebie? Mocne.
Mogłabyś to wyjaśnić, Emi?
No ja...
Ja to wyjaśnię.
Jasmine, nie, proszę!
Tak naprawdę to Semi jest... Nie przejmuj się, Emi. Nie nienawidź siebie za wady siostry. Robiłaś, co mogłaś.
Tak, nikt cię nie wini za dziwactwa, Semi.
Ta laska była jak szarlotka, bez jabłek.
Cuchnęła porażką.
Okej, dobra, już dosyć. Czuję się dużo lepiej. Dziękuję.
Teraz kolej na Rodneya. Wydobędziemy prawdę. Pytanie brzmi, która dziewczyna na tej wyspie jest według ciebie najbardziej atrakcyjna?
Mogę dostać inne pytanie? Nie chcę zranić żadnej dziewczyny. Spójrz na te piękne twarze.
Czas ci się kończy, Rodney.
Jak wybiorę jedną, domyślą się, że coś jest na rzeczy. Muszę wybrać kogoś innego, żeby od razu było jasne, że to tylko żart. Ale kogo?
Ej, to ja!
Ha? Tak, jasne, to Sugar.
Z Rodneya kłamczucha, dym kłębami bucha. A powodem są oczywiście wstrząsy elektryczne. <laughs>
Powiedział prawdę. Sprawdź tę kurę. Na pewno jest zepsuta. Och, te kury myślą, że są mądrzejsze ode mnie.
Oddana przyjaciółka zawsze wyczuwa, kiedy należy pocieszyć koleżankę. Rodney na pewno uważa, że jesteś na drugim miejscu. To żaden wstyd.
Co? Nie jestem druga!
Ojejuniu, nie, ja chciałam...
Spokój! Ty, Ella, przestań prowokować Sugar.
Ale ja wcale nie chciałam, ja...
A teraz... Sky! Ją czeka panika. Sky, żeby zdobyć punkt, będziesz musiała wypić calutki dzban pysznej wody mineralnej.
Tylko tyle? Żaden problem.
Masz na to 30 sekund. Start!
W takim tempie... Szybciej!
Ojej, rety, rety!
Ja syrop klonowy wypijam szybciej.
Jeszcze 15 sekund.
Szybciej naprawdę nie potrafię.
Mam pomysł!
Co ty kombinujesz, Sean?
Cicho! Chcesz wygrać czy nie?
To tak zwany szybki łyk. Jak nadchodzą zombie, nie ma czasu na sączenie.
Połowę wciągnęła nosem, ale to też jak picie. Drużyna Maskwak zdobywa punkt i ma ekstra 10 sekund. Brawo, Sky! Sky?
Znacie to uczucie, kiedy wulkan może lada chwila wybuchnąć w jelitach i nie wiadomo, w którą stronę eksploduje? Oj.
Jest 1-1, ale zdaje się, że ktoś może wystrzelić z wyspy trochę wcześniej i to bez pomocy armaty. Sprawdźcie, co będzie dalej w totalnej porażce na wyspie Pahkitew.
E? Myślałam, że oderwiesz się od ziemi.
To wszystko? No weź! Chris próbuje tu prowadzić program rozrywkowy.
Max, wyznasz nam prawdę.
Ta bestia była szczepiona?
Nie. Max, by zdobyć punkt, powiedz, czego się boisz.
Nie boję się niczego.
<laughs> Nie, żebym miał do ciebie jakiś żal, Chris, ale Max i Rodney kłamali, a nie my.
Sorki, to transakcja wiązana. Pamiętajcie, jeśli ktoś z was kłamie, wszyscy za to słono płacicie. Następny będzie Dave.
Spoko. Nie mam nic do ukrycia.
Ciebie czeka panika. Dobrze, Dave. Są rzeczy przerażające. Są rzeczy jeszcze straszniejsze. Ale najgorsze jest to. Uważaj. Musisz pocałować osobę siedzącą obok.
Zombie wyglądają, jakby chcieli was pocałować, zanim zjedzą wam mózg.
No, jeśli to ma być to albo wstrząs, to chyba możemy... Znaczy, nawet musimy. Tak! Tak, tak, tak!
Dobra, w końcu musimy wygrać to wyzwanie, więc...
Jasne, to nie tak, że...
Tak, to tylko dwoje ludzi.
Ej, nie paplać tam gaduły! Zegar tyka!
Koniec gadania! Do cmokania!
Czas minął, a ponieważ wasze usta się nie dotknęły...
Przepraszam was, to przez tę wodę mineralną. Nie, woda mineralna nie miała nic do rzeczy. Bekam, jak się denerwuję. W szkole, albo jak poznam fajnego chłopaka. Nie, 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 nie. Nie mówię o Dave'ie. Nie to, że go nie lubię. Nie, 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 nie lubię go, ale to jest jednak przez wodę.
Następny jest Sean. Czeka go panika. Sean, aby zdobyć punkt, podłub w nosie i wytrzyj palec w osobę siedzącą obok ciebie.
Nie! Nie! Nie!
Ognia! Lata ćwiczeń! Opłaciło się!
Zaimponowałeś mi, Sean, ale miałeś podłubać i wytrzeć palec, a nie strzelać. No i miałeś się zająć osobą siedzącą przy tobie, nie całą drużyną.
Och, witaj, upierzona przyjaciółko.
Ella, gdybyś mogła zmienić w sobie jedną rzecz, to co by to było?
Zmieniłabym to, co przeszkadza Sugar i mnie zostać najlepszymi przyjaciółkami. Naprawdę wierzę, że możemy być sobie bliskie.
O, że co takiego? Naprawdę wierzę? Ukradłaś przemowę! To mój tekst! Już po tobie, panienko!
Za co to było?
Zastraszenie Gdaki. No i jestem prawie pewien, że odpowiedź Elli była kłamliwa.
Co? Ale ja...
Dosyć! Od tej chwili zalecam lepszą pracę zespołową. Może wtedy wynik wreszcie się zmieni. Pamiętacie, o co gracie? Przegrani odeślą kogoś do domu. I chyba wiem, kogo z radością pozbędzie się drużyna Maskwak, jeśli przegra. Ale luz, wszystko jest możliwe. Czas na błyskawiczną rundę! Załóż Bobrowi aparat na zęby. Gdybyś mógł ocalić jednego członka drużyny, to kto by to był?
Ja... no ten...
Upiększ niedźwiedzia. Nakarm iguanę za pomocą ust.
O.
No dobra, Sugar. Żeby zdobyć punkt, musisz wziąć tę tarantulę i... Ale miałaś ją tylko pogłaskać.
O, a to zaliczysz?
Tak, może być. Drużyna Maskwak zdobywa punkt. Tyle bólu i upokorzenia, a ciągle mamy remis. Całe poświęcenie na nic. I chociaż mógłbym tak cały dzień, poważnie, naprawdę świetnie się bawię. Czas zakończyć tę szaloną grę. Zaraz po rundzie nagłej śmierci. Gracze obu drużyn zmierzą się w bezpośrednim pojedynku. Wygrani zyskają nietykalność, a przegranych porazi prąd i stracą zawodnika.
Znowu to samo.
Hej! To jest gra! Przydałby się jakiś doping.
O, dobra. Wierzymy w ciebie, mazgajowaty pajacu.
Proszę, tylko nie pytanie o prawdę, proszę!
Rodney, w rundzie nagłej śmierci nie będzie prawdy, tylko panika.
Serio? Uhu! Co ty na to, kuro? Już nie będziesz mnie dręczyć. I wiesz co? Mieszkam na farmie i codziennie zjadam 6 jajek. 6 pysznych jajek.
Spokojnie, Gdako, nie trać zimnej krwi. Drużyna Maskwak wystawi L.
Jedźmy z tą paniką.
O tak, zacznijmy proszę.
Zasady są proste. W worku jest pilot sterujący obrożami przeciwników. Kto pierwszy rozwiąże sznurek, weźmie pilota i porazi drużynę rywali, wygra wyzwanie. Start!
Dasz radę! Rodney!
Pora się prądem, Rodney, pora się!
Jeśli wygra, wszystkich nas porazi.
Mogę się poświęcić.
O, rety! Mam za wielkie paluchy!
Ja już rozwiązałam sznurek. Pomogę ci, chcesz?
Ella, wciskaj i daj drużynie zwycięstwo!
Och, nie mogę! To byłoby podłe! Kto mógłby zrobić coś takiego?
Gdako, nie! On nie jest tego wart! To był bardzo ciekawy dzień. Drużyna Maskwak wygrała prawdę albo panikę i ma nietykalność. Będzie też cotygodniowa dostawa żarełka. Dziś z mięsnej stajni Humptiego Dumptiego. U Humptiego konie pędzą po betonie wprost do gara. He, jakby co, szef piecze kurczaka. Drużyno Gino Sejłak, czas zdecydować, kto opuści wyspę.
Dzięki mnie jeden z moich super kolegów odpadnie z gry. Ciekawe, który.
To był szalony dzień, co? Omal się nie pocałowaliśmy, nie?
Tak, obłęd.
Nie potrafię jej rozgryźć. Lubi mnie czy nie? Chciałbym, żeby dała mi znak.
Przepraszam!
Jakikolwiek znak.
W drużynie Gino Sejłak dziś bezpieczni są Tofer, Jasmine, Max i Amy. Rodney, możesz pojechać do domu, bo przez ciebie twoją drużynę kilka razy raził prąd, kiedy nie mówiłeś prawdy. Scarlett, możesz pojechać do domu, bo ty, no... Dobra, to Rodney. Jedz!
Nie dziwi mnie, że to ja odpadam po tym, jak bawiłem się ludzkimi sercami.
Masz rację, stary, parę razy poraziłeś je prądem, więc tak.
Ale skoro odchodzę, to mogę coś wyznać. Jasmine, Scarlett, Amy, proszę zrozumcie. Chodzi o to, że wy, znaczy to jest miłość i odchody szopa i to cześć, takie wstrząsające koko, bo kurze oko kocha wyspiarkę. Aż trzy! O, tak!
Kontynuuj. Chyba zatopiłem czyjś okręt wojenny. Zostało ich 10. Dowiecie się, których 9 ocaleje, a kogo wyleje. Już niedługo w totalnej porażce na wyspie Pahkitew.
Opracowanie i udźwiękowienie wersji polskiej Studio Sonika. Reżyseria Piotr Kozłowski. Dialogi polskie Joanna Kuryłko. Dźwięki montaż Maciej Brzeziński.